Cześć vlog. Dzisiaj mamy wypad do Krosna na Pumptrack i ogólnie pojeździć sobie na rowerach. Ja idę po ekipę. E, zaraz, zaraz wyjeżdżamy. Jeszcze jadę do sklepu popić, bo sobie nie wziąłem, bo nie miałem żadnej butelki ani nic. E, idę też do kolegi po rower, bo mój rower jest zepsuty, więc w ogóle dzięki, że mi udostępniasz rower, ziomek. E, no i co, zobaczymy się za chwilę, jak będziemy już jechać albo, albo jak będziemy wyjeżdżać. To elo. Zobaczcie, jest szósta pięćdziesiąt siedem. Wyjeżdżamy zaraz, więc jeszcze pojedziemy do sklepu, no i już jedziemy. To elo. Dojechaliśmy już na K S F R. Jesteśmy na pump tracku. Jestem tu pierwszy raz, więc trochę to na mnie zrobiło wrażenie. Fajnie to wygląda wszystko.
O kurwa, ale mi wyjebał z bandy.
No więc potrenuję sobie teraz chwilę, bo, bo pierwszy raz jestem na jakimś w ogóle pump tracku. No i dobra, no widzimy się później. Siema vlog. Tutaj moja maszyna do freeride'u. Jesteśmy już dwa dni po K S F R i yy, ogólnie to jesteśmy na Bike Park Casablanca i yy, teraz yy, będę leciał hopa trzymetrową.
Tak.
No i zobaczymy się.